Wideo zdobywa świat. Wideo przestało być wyróżnikiem, a zaczęło być standardem. No okej, dobra. Rozwijasz swoją markę osobistą, chcesz budować biznes, myślisz o wykorzystaniu wideo do tych właśnie działań, ale zastanawiasz się, no dobrze, dobrze, ale jakie wideo robić? Jedni mówią Facebook Live, drudzy mówią tylko TikToki, a może webinary, a może Instagram Stories, a może wideo na Instagramie, może IGTV, może tylko kanał na YouTube się sprawdzi. To są formaty wideo i każdy z nich ma swój cel i możesz realizować różnego rodzaju założenia w swoim biznesie poprzez te formaty. Natomiast zanim zaczniesz je testować, to najlepiej się dowiedzieć, do czego który format służy, jak skutecznie angażować swoją społeczność, budować swoją społeczność, budować świadomość marki, być w relacji z Twoimi klientami, sprzedawać. Tego nauczę Cię na webinarze, który poprowadzę 6 kwietnia o godzinie 20. 7 najskuteczniejszych formatów wideo, jakie wideo robić, aby efektywnie budować markę osobistą i rozwijać biznes. Zapraszam.